Przed godziną przyjęliśmy pana Zbigniewa do nas tutaj na oddział transplantacyjny. Po tym jak otrzymaliśmy informację o tym, że został o zgłoszeniu dawcy, który pasował wymiarami dla pana Zbigniewa. W porównaniu z okresem, kiedy myśmy go kwalifikowali do przeszczepu, a było to w grudniu 2010 roku, jego stan jeszcze bardziej się pogorszył. Wtedy był już bardzo zły, a teraz jest w zasadzie dramatyczny. Myślę, że ten przeszczep jest w ostatniej chwili, także to jest dla niego wielka szansa i liczymy na to, że to się uda.
Przyszedł ten dzień, na który czekaliśmy właściwie. Teraz jeszcze większe nerwy, czy się wszystko uda.
Pierwszy oddech, nie pamiętam go, bo to był pod respiratorem, ale jak wyjęli mi rurki, ale te intubacyjne, niesamowite uczucie. Wiadomo, jeszcze to wszystko musi się pogoić, bo <clears throat> jest obrzęk i tak dalej, ale no nie da się opisać szczęście i uczucie, jakie to powoduje. Bozia dała mi drugą szansę życia. Nie da się tego określić. Pierwszą sobie oddechnąć, kurczę. Co za uczucie. Ten, co straci, tylko się dowie.
Naprawdę jest ciężko przejść to wszystko. Tym bardziej, że w mojej <laughs> sytuacji jest dużo powikłań. No i wiadomo, jakie miałem szansę na przeżycie, nie? Bardzo nikłe. Ale Bozia czuwała nade mną. Samo wsparcie żony to nie da się opisać. Naprawdę, to żonę można porównać moją do anioła. Z cierpliwością, z tym wszystkim to nie da się opisać. Dziękuję tej osobie, która się zgodziła oddać mi te płuco. Ja już nie miałem szans na życie.